Pomyśl o tym, jak często szukasz sobie wymówek. A gdybym miał to, to ja bym zrobił to. Gdybym miał tamto, to bym zrobił tamto. Jak często szukasz wymówek, żeby coś zrobić? Jak rzadko przez to robisz cokolwiek? Ja stwierdziłem, że okej, w związku z tym, że cały czas szukam wymówek, a gdybym miał to, gdybym miał tamto, to byłoby lepiej, byłoby coś tam. Nie ma tak. Albo robisz i zapieprzasz, jak królik, albo po prostu nie robisz nic. Więc wstawaj, weź dupę w troki. Wiecie, że w ogóle jest taka miejscowość Troki się nazywa na Litwie. No. Weź dupę w troki i zapieprzaj. Nie ma żadnego, że ty powiesz, nie, ale nie mam. Nie, nie ma tak, że nie mam. Nie ma tak, że nie mam. Wszystko, co jest dookoła ciebie, może posłużyć tobie do ćwiczeń. Czy to do robienia przysiadów, czy to do robienia jakichś innych rzeczy. Ja też sobie myślę, a gdybym miał to, to ja bym, ojej, bym robił. Nie robiłbyś. A wiesz, dlaczego byś nie robił? Ponieważ masz całą masę innych przedmiotów i z nich w ogóle nie korzystasz. I dlatego to znaczy, że w ogóle byś nie robił. A to, co byś robił naprawdę, to jest wszystko to, co ciebie otacza, z czego możesz korzystać. Myślicie, że łatwo jest zrobić, nie wiem, pompki albo coś? Nie, nie jest łatwo. Pewnie, że nie jest łatwo. Jeszcze diamentowe to już w ogóle po prostu szaleństwo, nie? Ale od wszystkiego trzeba pójść. Na początku jest ciężko, jasne. Kto powiedział, że będzie lekko? Ale później schodzisz coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej z pompkami. Coraz niżej, coraz niżej, coraz większy progres masz. Jeżeli dojdziesz do poziomu, to bardzo dobrze. To wtedy, jak dojdziesz do setki pompek, to bardzo korzystnie. To wtedy możesz zacząć robić inne. Może uda ci się zrobić na przykład na rękach?
W samych rękach. Ja wiem, to brzmi kosmicznie. Ja też myślę o tym i nie ma takiej opcji. Na pewno? A spróbowałeś? Może spróbuj i się przekonaj, czy się da, czy się nie da. I przede wszystkim nie bój się tego, że nie dasz rady. Wiecie, ja też miałem tak, że robiłem jakieś ćwiczenie i na przykład przysiady i stwierdzałem, kurczę, lipa, nie ma żadnego progresu, no to nie ma sensu robić dalej. Tak robiłem. To jest błąd, to jest kardynalny błąd. Jeżeli nie ma progresu, to rób, kurczę, to, co robisz. Nie ma progresu, no to nic. Się nie poddawaj po prostu. Może zmień technikę albo coś. Ale nie rób tak, że nie robisz nic. Bo jeżeli nie robisz nic, to tym bardziej nie ma sensu. I tym bardziej się zniechęcasz i tym bardziej poniesiesz porażkę. Spróbuj zrobić tyle, ile robiłeś, gdy się zatrzymałeś. Ja robiłem 45 pompek. Teraz o takim wyniku mogę jedynie pomarzyć. A 45 to jest nic. 45 to jest nic. I tak jak Muhammad Ali mówił, on dopiero zaczynał liczyć sobie ćwiczenia od momentu, w którym zaczynały palić go mięśnie. Jak paliły go mięśnie, to dopiero wtedy on zaczynał liczyć. Wydaje mi się, że coś w tym jest. Że dopiero gdy coś przychodzi z wkładem pracy, to to ma sens. W przeciwnym wypadku to jest G jedno wielkie. Ale jeżeli wkładasz coś w serce i męczy cię to, ale mimo wszystko to robisz, to przynajmniej się rozwijasz. Zapraszam, polecam, Jacek Zagórski. Trzymajcie się ciepło i